Strukturalny wzorzec projektowy pełnomocnik opiera się w głównej mierze na posiadaniu spójnego interfejsu z klasą bazową, której dotyczy. Dzięki temu, że pełnomocnik jest swoistego rodzaju pośrednikiem dla logiki danej klasy, to możemy umieścić w nim dodatkowe lub zmienione zachowania względem pierwotnego obiektu. Istnieje dwa główne sposoby implementacji tego wzorca: oparty na dziedziczeniu oraz wspólnym interfejsie. Proxy przechowuje w sobie instancję klasy, której pośredniczy i może do niej kierować wszystkie lub część odwołań. Zaraz przekonasz się, jakie możliwości daje nam taki zabieg. Myślę, że najłatwiej będzie na przykładzie. Wyobraźmy sobie, że tworzymy aplikację do śledzenia naszych aktywności fizycznych, na przykład biegania czy jazdy na rowerze. Oprócz przechowywania podstawowych informacji takich jak typ aktywności, data startu, data zakończenia, aplikacja pobiera dodatkowo lokalizację użytkownika. Następnie na podstawie zebranych odczytów wyliczana jest później pokonana odległość. Taki kod mógłby wyglądać następująco. Mielibyśmy klasę Activity z metodami addPoint, getTrace czy getDistance. Jednak powiedzmy, że nasi użytkownicy biegają dwa razy w tygodniu po trzydzieści kilometrów, a nasza aplikacja odczytuje lokalizację średnio co pięć metrów. Daje nam to sześć tysięcy obiektów typu TracePoint na jedną tego typu aktywność. Aktualnie, aby zwrócić podstawowe informacje o aktywności, pobrać wszystkie odczyty lokalizacji czy dodać nowy punkt trasy, musimy załadować pełny obiekt Activity, co nie ma najmniejszego sensu. W celu rozwiązania tego problemu zaimplementujemy proxy dla klasy aktywności. Implementujemy na nowo wszystkie metody, których zachowania chcemy zmienić. W tym przypadku będą to getPoints, getDistance oraz addPoint. Pozostałe kierujemy bezpośrednio do bazowego obiektu. Co nam to dało? Aktualnie punkty trasy trzymamy w pewnym storage'u, który aktualizujemy po wywołaniu addPoint, a również w aktywności, jeżeli ta została zainicjalizowana. Dzięki temu obiekt aktywności jest w pełni ładowany dopiero wtedy, kiedy chcemy wyliczyć dystans. Kiedy używać wzorca pełnomocnik? Osobiście najczęściej stosuję ten wzorzec w przypadku, jeśli mój obiekt jest kosztowny w utworzeniu, a nie zawsze potrzebuję posiadać go w pełni zainicjalizowanego, tak jak w przykładzie przed chwilą. Drugim case'em jest sytuacja, kiedy konieczne jest rozszerzenie logiki bazowej o jakieś inne operacje. Na przykład zanim wykonana zostanie metoda validate, trzeba odfiltrować puste rekordy. Zasada jest ta sama. W pełnomocniku realizujemy nowe operacje, a następnie wywołujemy metodę docelową. Podsumowując, pełnomocnik to obiekt zastępczy delegujący zadania do swojego klienta. Dzięki zastosowaniu dodatkowej klasy możemy rozszerzyć bazową logikę o dodatkowe operacje. Wzorzec pełnomocnik jest przydatny, kiedy musimy inicjalizować duże i często kosztowne obiekty.